Gry wyścigowe to to, co grała duża część osób. Niektórzy nawet uznawali, że nauka jazdy poprzez granie w wyścigówki to dobry pomysł i kupowali najtańszą kierownicę z pedałami. Jeździli w takim Need for Speedzie Underground na kierownicy, myśląc, że zwiększa im to skilla w prowadzeniu prawdziwych pojazdów. Dobrze, gdyby tak było. Rzeczywistość jest zgoła inna, co nie wyklucza tego, że fani fizycznych samochodów dobrze będą się bawić w wirtualnych samochodówkach. A tuningowanie własnego samochodu w takim Need for Speedzie to w ogóle coś, co sprawia frajdę. Ale jak zaczęły się te gry i jak wyglądały? To w dzisiejszym odcinku. Pierwszą historyczną wyścigową grą jest Space Race na automat Atari. Z wiadomych względów nie pokażę wam dzisiaj, jak wyglądała ta gra na gameplayu, ale polegała ona na omijaniu pocisków. Coś w stylu gier pokroju żabka chce przejść przez rzekę. Kiedy dojechaliśmy do góry mapy, otrzymywaliśmy punkt. A w przeciwieństwie do dużej części gier z tych czasów posiadała split screen. W chwili obecnej ta twórczość nie jest zbyt grywalna, a na pewno nie na długie godziny, ale warto wiedzieć, od czego to się wszystko zaczęło. W latach osiemdziesiątych granie generalnie polegało na ciągłym domyślaniu się i wyobrażaniu sobie, co widzimy na ekranie. Inaczej było w Turbo wydanym na arcade w październiku osiemdziesiątego pierwszego roku. Gra polegała trochę na tym, na czym polegała każda z gier wyścigowych w tamtych czasach. Mamy na dole ekran i staram się nie uderzyć rywali. Powiedziałem na początku, że grafika była do domyślenia się, ale w sumie to nawet teraz, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jeśli patrzymy, to widzimy drzewo, bolid, drogę oraz bloki, więc nawet teraz jesteśmy w stanie się oszukać, że nasz pojazd faktycznie jedzie, a wcale nie jest tak, że obiekty spadają na nas. Ale dość już narzekania. Jak na rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy gra wgniatała w fotel entuzjastów wyścigów. Polegała na wyprzedzeniu trzydziestu pojazdów w ciągu ustalonego limitu czasowego. Została potem przeportowana na konsolę drugiej generacji, a dokładniej ColecoVision oraz Intellivision. Outrun, wydany w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, też działał na podobnej zasadzie, o której mówiłem, jednak do tego dodawał już zakręty, pagórki i poczucie pędu, które przyprawia mnie o oczopląs. Jednak wtedy posadzenie nas za sterami czerwonego Ferrari z blond włosą niewiastą u boku sprawiało, że chcieliśmy grać jeszcze i jeszcze. Outrun co prawda był wymagający, ale dawał poczucie bycia badassem, który zasuwa dwieście dziewięćdziesiąt na godzinę po autostradzie, wymija jakieś ciężarówki, generalnie jest panem świata. A wygląda już o wiele, wiele lepiej niż gry wydane pięć lat temu, co wtedy było oczywistością. Teraz grafika nie rozwija się niestety już tak jak kiedyś. A może to i lepiej?
Jak już wiecie z pierwszego filmu na naszym kanale, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym wydany został S N E S, czyli Super Nintendo Entertainment System. Jako jeden z pierwszych tytułów na tą konsolę został wydany F-Zero. Generalnie założenia te same co zwykle. Mamy samochód, na dole jedziemy przed siebie. Są hopy, są skręty, a samochody wyglądają nam wega wystrzelone. Po przejechaniu mety kamera zmienia pozycję. Jak do tej pory tytuły raczej były coś w rodzaju brick game, czyli tak jak mówiłem. Samochód przyklejony do dołu, a tak naprawdę wszystko inne się rusza. Tu tutaj kamera i de facto trzeci wymiar pokazały, że wyścigówki mogą wyglądać lepiej i wyglądały. Jak na trzydzieści lat to szacunek. Jedynie nie potrafię ustalić, czym jest pobocze, ale chyba trybunami. Ciężko nie powiedzieć przy okazji wyścigów o Need for Speedzie, który w mojej opinii jest najpopularniejszą serią wyścigów. Była to kolejna rewolucja w tym gatunku. Te Need for Speed pokazało, że wyścigi uliczne to to, co będą kochać gracze. Kamera z kierownicy, więcej szczegółów w samochodzie. Kto by przypuszczał, że seria będzie tak popularna, że przejdzie do świadomości w sumie wszystkich. Bo sądzę, że gdyby zapytać ludzi w wieku czterdzieści pięć pięćdziesiąt lat, to część z nich znałaby Need for Speeda, mimo że nigdy nie grała w żadne gry. Need for Speed pokazała kierunek, że wyścigi nie muszą być grzeczne i poza paroma wyjątkami w historii gra taką była. W ramach ciekawostki, którą odkryłem w czasie researchu, powiem, że V-Rally to spin-off Need for Speeda. W czasach, kiedy gry wychodziły, miałem odpowiednio minus jeden i dwa latka, więc proszę nie bijcie, jeśli to oczywista wiedza. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym została wydana konsola PlayStation i tak jak wcześniej mówiłem, dotychczasowe gry raczej kierowały się w stronę szalonych wyścigów sportowych, jednak na tego właśnie PlayStation wyszła gra Gran Turismo. Posiadała ona kupę licencjonowanych samochodów i posiadała przede wszystkim tory. Legalne wyścigi torowe. Chyba nie skłamię, kiedy powiem, że ta gra to jedna z pierwszych, które pokazały, że mogą nas kręcić także wyścigi na torze. I kręciły, bo Gran Turismo jeden sprzedało się w około jedenastu milionach kopii. To mniej więcej tyle, ile ludności ma Nowy Jork. Grubo. Jednak nie można powiedzieć, że gry przeszły już całkowicie w realizm i generalnie e on i straciły ten pierwiastek szaleństwa. Otóż nie, ponieważ pięć lat później, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym wychodzi gra, której wstęp wszyscy znają, ale niestety nie puścimy go w programie ze względu na prawa autorskie. Oraz nie zaśpiewam go ze względu na troskę o wasze uszy. Ale mogę przeczytać pierwsze pięć słów tego pięknego utworu. Je, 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 je. Oczywiście chodzi o Offspring i All I Want i Crazy Taxi, które spowodowało wylew różnych innych gier pokroju zawieź, przywieź i rób fikołki dla pasażerów. Coś jak Uber, ale kierowca potrafi się porozumieć w języku urzędowym państwa, w którym pracuje.
Gra polegała na szalonym jeżdżeniu po trasie i odbieraniu pasażerów, których to następnie można było odwieźć także w wybrane miejsce. Wiadomo, jak działa taksówka. Do tego dochodziły ograniczenia czasowe oraz fakt, że musieliśmy robić to spektakularnie. Czasem robiło się naprawdę trudno i naprawdę podziwiałem ludzi, którzy wywijali bezbłędnie w tą produkcję. Pokazywała ona jednak, że gry wyścigowe nie mogą być napompowane i mega realistyczne, żeby trafić do szerszego grona odbiorców. A przynajmniej jeśli chcą być grami dla każdego, a nie oszukujmy się, że na tym zależy twórcom, żeby grę kupiło jak najwięcej osób. By poprzeć słowa, które powiedziałem przed chwilą, pokażę wam grę, która zapoczątkowała serię, która potem polegała w zasadzie tylko na demolowaniu innych samochodów. Burnout jeden został wydany w roku dwa tysiące pierwszym i był w zasadzie grzecznymi wyścigami. Porównując je do tego, co mamy teraz, a mam na myśli Burnout Paradise, to Burnout jeden był bardzo grzeczną produkcją. Mogliśmy w niej jeździć na paru trasach i paroma samochodami, a przynajmniej ja mam poczucie, bym grał w jakiegoś ze starszych Need for Speedów. Gra ani seria nigdy nie zawojowała rynku na tyle, żeby być mega kultową, ale zmieniła trochę rynek, pokazała, że może on iść w naprawdę wiele stron. I takie samochody, wyścigówy nie muszą być tylko nudnymi wyścigami na torach, gdzie za przerysanie innego pojazdu idziemy do więzienia. Gran Turismo na swojego pełnoprawnego dużego konkurenta, chyba nie skłamię jeśli to powiem, musiał czekać osiemnaście lat. Ponieważ mówimy o różnicy między pierwszym Gran Turismo a Forzą Motorsport, ta gra, a potem ta seria wraz z poboczną odsłoną Horizon, która na marginesie mam wrażenie zjadła już swego torowego brata. Porównuje się często tę serię dlatego, że Gran Turismo to ekskluzywna konsola z rodziny PlayStation, a Forza to marka Microsoftu, czyli twórców Xboxa. Sprawiła tę serię, że na rynku każdy, nawet fan danej platformy, miał swoją serię ścigałek, którą grał. Jednak w tamtych czasach to PlayStation dwa oraz Gran Turismo to były te lepsze gry, ale jak pokazała przyszłość, trend potrafi się bardzo szybko zmienić. Jednak czasem twórcy idą w sporą skrajność, co pokazuje przykład Flatout dwa, gra dzieciństwa pewnie dużej części z was. Była dołączana do gazetek za dwadzieścia złotych i była największą frajdą, kiedy wpadali koledzy. Dawaj gramy w strzelanie kierowcą w dal! Wyścigi były raczej dodatkiem, chociaż te de facto bardzo, ale to bardzo były interesujące. To gra, która była jedną z wielu prób stworzenia czegoś innego w gatunku samochodówek, coś pokroju Carmageddonu, ale tak łagodniej. Jak już jesteśmy przy takich grach, to dzięki sukcesowi filmów z serii Szybcy i Wściekli, czy ogólnie filmów akcji, gry wyścigowe trochę ewoluowały. Powstały takie gry jak Split Second, które stawiały w większości na akcję, a nie na wyścigi same w sobie. Co prawda chodziło tam jak zwykle o zajęcie pierwszego miejsca, ale jednak rozwalanie budynku niczym w Battlefieldzie to było to, co chcieliśmy widzieć i co sprawiało, że uśmiechaliśmy się przy każdym okrążeniu.
W roku dwa tysiące osiemnastym była moda na gry, które były w otwartym świecie. Każdy R P G musiał mieć otwarty świat, każda platformówka musiała mieć otwarty świat, każdy cholera F P S musiał mieć otwarty świat. I nie inaczej było z wyścigami. Oczywiście jak wam zaraz powiem, o jakim tytule mówię, ewentualnie poznaliście go w tle, to powiecie, co ten człowiek gada, przecież poprzednie Forza Horizon też miały otwarty świat. Forza Horizon cztery, bo oczywiście o tej grze mówię, wprowadziła jednak otwarty świat w grach wyścigowych na jeszcze wyższy poziom. Jazda przez las, przez bezdroża, jazda do checkpointa przez jakieś pole. Otwarty świat w innych grach polegał głównie na jeżdżeniu ulicami. Człowiek się cieszył, jak w Need for Speedzie Underground dwa pojechał za sklep i tam była znajdźka. Tutaj wjazd w różne zakamarki to jest coś nagminnego, bo można jechać jak się chce i gdzie się chce. I otwarty świat to otwarty świat. Dlatego obiektywnie, mimo że jestem dużym entuzjastą serii Need for Speed, muszę stwierdzić, że Forza Horizon cztery to jednak z lepszych gier wyścigowych ogólnie, a na pewno w ciągu ostatnich lat, kiedy posłucha na tym rynku jest naprawdę wielka. Ciekawostka odcinka. Gra Need for Speed Heat została umieszczona w tym samym uniwersum co gry Need for Speed Underground oraz Need for Speed Most Wanted. Możemy napotkać znaki pokazujące drogę do Olympic City z Undergrounda oraz możemy zobaczyć to konkretne B M W M trzy, które zna każdy, kto grał chociaż raz w Need for Speed. Dziękujemy Wam za obejrzenie tego odcinka i prosimy o zostawienie łapki w górę. Zapraszamy Was do poprzednich odcinków i do następnych, które mamy nadzieję powstaną niebawem. Dzięki Wam za obejrzenie oczywiście. Exp z Wami!